Cześć, witajcie. Pozdrawiam Was ze słonecznego Chicago. Na planecie Ziemia właśnie rozpoczął się dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień Akszaya Tritia. Dzień, w którym spełniają się wszystkie marzenia. I koniecznie chciałam przypomnieć Ci o tej niezwykłej okazji, która występuje raz, raz jedyny do roku. I chciałam wspomnieć o czymś równie ważnym jak spełnianie marzeń. Bo wiesz, ten dzień działa jak kryształ spełniający wszystkie życzenia. To znaczy wszystko, co sobie pomyślisz, nabierze kosmicznego impetu i kosmicznej siły spełniania się. Co znaczy, że dzisiaj myśl tylko dobre rzeczy. Tylko to, co chcesz, żeby się tobie przydarzało. Nie myśl, proszę, o niczym złym. O, powstrzymaj się, zrób sobie taką ascezę, powstrzymaj się dziś od negatywizmów, ponieważ one również nabierają mocy energetyką dnia Akszaya Tritia. I jeżeli rzeczywiście masz jakieś marzenie, na którym ci szczególnie zależy, to mam dla ciebie propozycję, którą usłyszałam na wykładzie wedyjskim. Nazywa się to technika manifestacji trzy sześć dziewięć. I dzień Akszaya Tritia tak naprawdę jest fenomenalną okazją, żeby tą technikę zacząć stosować. Chcesz się przekonać, czy to działa? Ja dzisiaj zaczynam. Technika wygląda w taki sposób. Po pierwsze, ustal, czego chcesz. Ustal to, czego naprawdę chcesz. Zadaj sobie tak wewnętrznie pytanie, czy to jest to, czego ja chcę naprawdę. Potem, jeżeli masz już te swoje marzenie, które chcesz naprawdę, to zapisz je. Tak jak afirmacje się pisze. W pozytywnym zdaniu, w czasie dokonanym, teraźniejszym, że jest to już teraz. Tak, żeby odczytanie tego zdania, to zdanie ma być na tyle długie, żeby odczytanie tego zdania zajęło Ci minimum siedemnaście sekund. Podobno to dosyć ważne, więc przekazuję wszystkie szczegóły.
I jeżeli już masz tak zapisane swoje pozytywne, pozytywną afirmację, pozytywne zdanie zawierające realizację Twojego marzenia, tak? Jestem taki, taki, tak? Mm. I reguła trzy, sześć, dziewięć polega na tym, że to zdanie, jak już się pewnie domyślasz, będziesz przepisywać rankiem trzykrotnie, w południe sześciokrotnie i wieczorem dziewięć razy, dziewięciokrotnie. Za każdym razem czując, wczuwając się, o, tak jakby to już było, fake it till you make it, tak jakby już to się w Twoim życiu wydarzyło. Teraz dobre? <laughs> Ponieważ tą zasadę trzy, sześć, dziewięć zapisywania Twojego marzenia, życzenia w formie spełnionej wykonujesz przez trzydzieści trzy dni. Hmm? Trzy rano, trzy w południe, dziewięć, y, trzy rano, sześć w południe, dziewięć wieczorem, razy trzydzieści trzy. Tylko uważaj. Jest to podobno stara wedyjska metoda manifestacji myśli. Pochodzi to z wiedzy jogicznej. Tylko bardzo uważaj, czy to jest to, czego chcesz. Pozdrawiam.